Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Elektroprzewodnika. Dzisiaj odcinek specjalny z okazji tysiąca subskrypcji na YouTube. Oczywiście ElektroPrzewodnik tworzą widzowie i gdyby Was nie było, nie miałbym dla kogo nagrywać, także jestem Wam bardzo wdzięczny za to, że wspieracie mnie w mojej małej misji szerzenia wiedzy o elektronice. Dzisiaj zbudujemy trochę specjalny obwód z racji specjalnego odcinka i do tego celu wykorzystamy źródło napięciowe. Będzie to wprawdzie trochę większe napięcie niż zazwyczaj używamy, dlatego pamiętajcie, że to, jakie napięcie wybierzemy, może przysporzyć nam trochę problemów zdrowotnych, kłopotnych, czy może nas nawet zabić. Dlatego pamiętajcie, że wszystkie napięcia powyżej dwudziestu czterech woltów są niebezpieczne dla zdrowia i życia, ale to, jakie napięcie tak naprawdę nas może zabić, uszkodzić, czy zrobić jakikolwiek skutek, zależy od rezystancji naszego ciała. Także nigdy nie przesadzajcie, a dzisiaj użyjemy właśnie większego napięcia. Będzie to napięcie czterdzieści woltów. I żeby nic się nam nie stało, nic nam nie groziło, musimy takie napięcie przepuścić przez jakiś rezystor. Jeżeli na dany rezystor damy konkretne napięcie, to jak wiecie, z prawa ohma popłynie określony prąd. I tak człowiek jest elektroprzewodnikiem, więc przewodzi ten prąd, a rezystor, jeżeli będzie ten prąd prze-, przewodził, to również odłoży się na nim pewne napięcie. Tak więc e, dzisiaj do złożenia obwodu posłuży nam e, takie oto źródło napięciowe. Jak widzicie, e, producent tutaj deklaruje, że jest to właśnie e, czterdzieści woltów. E, no nie będę wyciągał multimetru i tego sprawdzał. Musimy mu uwierzyć tym razem na słowo. Do połączeń naszych e, układów, do połączenia naszego e, zasilania użyjemy e, standardowo złącza bananowego. Będą to takie dwa oto banany. No jak widzicie, te banany najprawdopodobniej są to takie banany z eBaya z Chin. No nie są za najlepiej wykonane. Widzicie, że te miejsca tych złącz nie do końca tutaj przylegają. Trzeba byłoby to może poprawić lutownicą, coś tutaj e, naprawić. No nie są za najlepszej jakości, ale myślę, że ich, e, ich duży rozmiar, ich przekrój pozwoli nam, że prąd popłynie bez zbędnych strat na tym przewodniku, a jako rezystor mocy, taki, który jak wiecie zapewni nam ten odpowiedni spadek tego woltażu, posłuży nam taki oto duży rezystor, który znalazłem w lokalnym sklepie. I ja się biorę teraz właśnie za montowanie całego obwodu. No i jak zmontuję ten obwód, to postaram się Wam pokazać, jak on mniej więcej działa. No więc nasz układ jest już zmontowany.
Jak widać, wedle naszych oczekiwań napięcie zostało obniżone tutaj akurat do dwunastu woltów, także bez problemu możemy przepuścić taki układ przez nas, czyli przez elektroprzewodnika. Po dogłębnym przeanalizowaniu mojego układu stwierdzam, iż układ działa prawidłowo i stabilnie. A w międzyczasie chciałbym Was zaprosić na wykład przygotowany specjalnie właśnie z okazji tysiąca widzów i wykład będzie miał miejsce w Gliwicach na Politechnice Śląskiej na cudownym Wydziale Automatyki, Elektroniki i Informatyki na Auli C. Wykład już wkrótce dziesiątego grudnia o godzinie osiemnastej, chyba że oglądacie ten filmik później, to niestety przegapiliście. I wykład będzie nosił tytuł Arduino Microcontroller dla każdego i zajmiemy się także budową inteligentnego domu na podstawie tej platformy, a wykład poprowadzę oczywiście ja, ElektroPrzewodnik, wraz z grupą kropka net Politechniki Śląskiej. Należy również pamiętać o naszych partnerach, którzy wspierają mnie w tym dniu i w tym wydarzeniu. Jest to M S X Elektronika, Botland oraz Modułowo. Także to tyle w dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że widzimy się dziesiątego grudnia, a jeżeli nie, to co tydzień na nowych filmikach na moim kanale. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce, cześć!